Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, tu Piotr Grad z tej strony. Dzisiaj kolejna lekcja taka ogólnie poglądowa, bo chodzi o inne sposoby zarabiania kryptowalut ogólnie w internecie. Ale zanim przejdziemy do sedna sprawy, to jeszcze raz przypominam, mam nadzieję, że zabezpieczyliście swoje portfele. Macie w tych miejscach, gdzie zdobywacie swoje kryptowaluty, macie tu Google Authenticator założony tak, żeby chronić jak najbardziej. Hasła seedy macie spisane. To już jest duży plus. A teraz przejdziemy do innych sposobów zarabiania kryptowalut w internecie. Bo nie tylko na przykład można zdobywać w kranikach lub kupując, handlując na giełdach kryptowalutami, czyli kupując na dołkach, sprzedając na górkach. Mamy też takie opcje jak airdropy. Są airdropy, to są po prostu, jak to można powiedzieć, dane firmy, które stworzyły jakąś kryptowalutę, po prostu za przysługę taką, że na przykład udostępnimy ich post, polubimy ich post na różnych social media, w szczególności tam to jest Twitter, Facebook, Discord, co tam jeszcze będzie? Facebook, Twitter, Discord, to tak najczęściej się pojawiają i Telegram. Polubimy ich posty, czasami zarejestrujemy się na ich stronie i dzięki tym zadaniom wykonanym dostajemy kryptowalutę ich, określoną tam jakąś ilość na przykład. I też jeżeli polecamy dany ten airdrop, to też możemy zarobić tą kryptowalutę. Ja już parę razy skorzystałem z takiej opcji i rzeczywiście nie wszystkie może są wypłacalne te airdropy, ale trzeba szukać takich fajnych, właściwych airdropów. Czasami podajemy na stronie właśnie co ciekawsze, które wypłacają. I z tego warto korzystać. Ale są też inne opcje, na przykład zdobywania kryptowalut, bo ludzie mają różne hobby. Każdy coś tam potrafi, każdy gdzieś tam coś innego robi. Możemy wykorzystać do zarabiania swoje zdjęcia. Jeżeli tworzymy muzykę jakąś, coś robimy ogólnie, lubimy pisać, opisywać na przykład swoje wycieczki, mamy poparcie na tym własnymi zdjęciami. Ważne jest, żeby to była własna twórczość, nie kopiować nikogo, nie ściągać jakichś lewych zdjęć, czy kogoś totalnie teksty kopiować. Trzeba swoje po prostu, swoją twórczość mieć i mamy do tego już parę platform, na których da się zarabiać w ten sposób kryptowaluty i śmiało wypłacają, bo ja już się przekonałem tak na przykład na parę lat do tyłu, wtedy na górce, jak była platforma taka, nie wiedziałem, czy to w ogóle będzie wypłacać, ale się przekonałem, że wypłaca. Steemit taka była i jest do tej pory.
I jak się okazało, to później ten Steem poszedł na 8 dolarów za sztukę, a my trochę tego mieliśmy i ogólnie z partnerką wypłaciliśmy chyba tego to było na 1000, 1500 dolarów. No to kurde, za to, że się trochę popisało, powstawiało zdjęć, no to byliśmy w szoku. Ale ogólnie przejdziemy do tych platform też właśnie, których można zdobywać te kryptowaluty. Jedno właśnie jest ten Steemit, co wam mówiłem. Tu można pisać po angielsku czy po polsku. Zobaczcie, ile ludzie zarabiają za posty. Ktoś opisze nawet swój, ktoś umie gotować, zrobi parę zdjęć, opisze swój przepis, poprze tego zdjęciami, odpowiednie te tagi da. Jeżeli umie pisać po angielsku, to może lepiej, ale też można pisać po polsku, wystarczy użyć tagu Polish i tam resztę po polsku. Często tutaj są tagi, że jest PL, kreska i na przykład ogród, PL, kreska, blog. Ale zawsze też wstawiać taki tag Polish. I tutaj jak zdobywa się przez to, że ile jest na rozdanie tego Steama, to ludzie jak się właśnie spodobają komuś wasze wpisy, daje wam lajka, przez to dostajecie tę kryptowalutę. I to jest z jego mocy tak jak wzięte. O, widzicie, teraz zarobiłem następny kawałek bata, ale skasujemy tą stronę. Właśnie tak przychodzą te reklamy na Brave'ie, bo jak widzicie, staram się używać Brave'a do pracy i zarabianiu w internecie, bo tutaj zawsze coś tam tego bata dostanę i on mi się kiedyś przyda na przyszłość. Dlatego tam w pierwszym odcinku mówiłem, że to ważne tak zacząć zbudować sobie to wszystko po kolei. A wróćmy do tej platformy. I te płatności, ktoś ma się jakąś tam moc w tych coinach. Jeżeli daje się komuś tego lajka, to się nazywa upvote, to on tam dostaje część tej kryptowaluty, ale nam się ta moc odradza w ciągu 24 godzin. I podobna zasada jest na Hive. Oni w sumie, można powiedzieć, lepiej płacą. Oni się oddzielili od Steama i stworzyli swój własny blockchain. A nie będę mieszał, o co chodzi, ale też się da tutaj zarabiać w podobny sposób. Proszę, po prostu piszecie jakiegoś swojego posta lub wstawiacie jakieś fajne swoje zdjęcia, parę zdań, odpowiednie tagi dodać. Jest już spora też społeczność polska, także możecie się spodobać. I na Steamie, i na Hive'ie to jeżeli zrobicie pierwszy post, to zróbcie taki, żeby było introduce yourself jako pierwszy tag, czyli przedstawcie się. Czyli im lepiej się przedstawicie, tym więcej dostaniecie swojej tej kryptowaluty, która tutaj jest. Czy wypłaca? Wypłaca śmiało, jest na paru giełdach i to nawet dobrych giełdach. Następnym wrócimy, następnym opcją gdzieś zarabiania jest Publish0x. Tu też możemy pisać.
Tylko czy on się tutaj mi wymuli? Za dużo znów naotwierane, ale może skasujemy tamte strony. Bo to już powiedziałem. I może dlatego, że właśnie reklama jest tutaj zablokowana, adblock jest. A, strona chwilowo nieczynna, be right back. Piszę tutaj tak lekko. Ale dobra, oni wrócą, pewno mają jakieś update'y czy coś w tym stylu. Tu też tak samo można pisać, lajkować kogoś posty i zarabiać. I też tak na tamtych dwóch poprzednich i na tej platformie nie wolno dublować kogoś postów, bo są specjalne jakieś takie boty porobione czy coś w tym stylu, że wyszukują podobnych treści w internecie, czy czasem nie skopiowaliśmy czegoś. I za to możemy dostać bana, już nie wypłacimy tych kryptowalut. Jeżeli chodzi o Steemit czy Hive, tam wypłacimy, tylko na przykład ktoś nam może dać nie lajka, tylko łapeczkę w dół i wtedy nam zabiera tą kryptowalutę po trochu. Także warto zwrócić uwagę na to, że trzeba swoje treści, swoje zdjęcia, wszystko swoje wstawiać. Jeżeli wstawiacie kogoś tekst, to po prostu zaznaczcie, kogo to było albo kogo jest to zdjęcie, bo na przykład może piszecie o jakimś motylu, bo na przykład interesujecie się motylami czy czymś tam i nie macie skąd wziąć zdjęcia tego motyla, to wiadomo, pobierzecie gdzieś tam z jakichś, z Google'a czy z jakichś innych miejsc i wstawicie, kogo to jest zdjęcie, żeby to opisać. I pójdźmy jeszcze na airdropy. Jest parę miejsc ciekawych w internecie, gdzie możemy skorzystać z airdropów i śmiało właśnie to są właśnie te zadania, które można na przykład tutaj jest na Dapsa, na wiele różnych kryptowalut. Można tutaj sobie śmiało zdobywać. Wrócimy do głównej i jest na Presearch. To, o czym wam mówiłem w jednym tym, że można sobie podpiąć pod Brave'a i w każdej gdzieś tam rozdają. Czasami są to mniej znane kryptowaluty. Tutaj niby, że zrobi się na przykład to na Polo, zrobi się zadania i dostanie się 60. Na dany moment, kiedy oni będą na przykład wypłacać tą kryptowalutę, to może być 60. Jeżeli ludzie czasami sprzedają na pniu pewne kryptowaluty i cena może się zwalić w dół, ale czasami warto nawet przytrzymać. I też można wychwycić sporo, sporo, nie sporo, od czasu takie kryptowaluty, które da się właśnie stejkować i zdobyć je za darmo w takim airdropie i później sobie wrzucić w dany portfel i one już będą zarabiać dodatkowo na nas. Tak właśnie miałem taki był ciekawy airdrop w tamtym roku Energy, które to Energy teraz ponad 2 dolary kosztuje, dostałem tam 120 parę sztuk i jestem zadowolony, bo to było na wartość dosłownie 200 dolarów wtedy jak dostawałem, no to Za to, że zrobiłem parę zadań. Można wyłowić ciekawe rzeczy, dlatego warto zdobywać też kryptowaluty za darmo. Mamy jeszcze taką platformę, właśnie bym zapomniał. Zaraz się cofnę, Elbry TV. Tu też możemy właśnie wrzucać swoje zdjęcia. Akurat mi się otwarło tutaj. Możemy wrzucać swoje zdjęcia, możemy wrzucać swoje wpisy, PDF-y, filmiki i też zarabiać kryptowalutę LBC. Pokazałem na jakimś filmiku, jak to wypłacić. Bardzo łatwo, łatwo sprzedać za bitcoina, łatwo sprzedać za, a później na przykład za tego bitcoina, co się sprzeda te LBC, kupić sobie inne na przykład kryptowaluty, które będą na nas zarabiać na przykład na Atomic Wallecie. I właśnie ziarko do ziarka i uzbiera się miarka. I w taki sposób właśnie można sobie za darmo zdobywać kryptowaluty. Czy to się opłaca, to pokaże czas, ale sporo można zyskać, wiem po sobie i warto w takich rzeczach działać. I każdy, tak jak mówię, każdy ma różny talent. Są też takie strony, że możemy własną muzyką zarabiać i kryptowaluty, pisząc, tak jak mówiłem, robiąc zdjęcia, różne, czy nawet szkolenia, czy każdy ma różne, różne talenty. Ktoś może fajnie opowiada kawały, też może siebie nagrywać i wrzucać na przykład na library, może wrzucać ten filmik powiedzmy na Steemit, na Hive'a, jeszcze jest DTube, są jeszcze miejsca, gdzie dla streamerów, którzy grają w gry, no i nie tylko, ktoś lubi na live opowiadać i w ogóle, to jest na przykład mamy DTube'a, mamy co tam jeszcze było, DLive'a, tam też się kryptowaluty zarabia. Także jest wiele, wiele możliwości. I każdy ma w sobie pewno jakąś tą, znaczy nie żyłkę do zarabiania, tylko chodzi mi, każdy ma coś w sobie, że coś potrafi zrobić, nie? I warto to też pokazywać i przy okazji zdobywać kryptowaluty. A nuż widelec, kiedyś będą o wiele więcej warte i na tym zarobicie, albo ogólnie spodobacie się tak ludziom, że będą was wynagradzać właśnie na takich social media różnymi kryptowalutami. Także idzie to zrobić. Także wszelkie linki o tym, co opowiadałem, to też dam pod spodem. I nic tylko pozostało działać i nie zapomnijcie właśnie zabezpieczać tych swoich stron, zapisywać haseł do logowania, bo często jest to wszystko na tym właśnie blockchainie, gdzie jak zgubicie hasło, to nie da rady. Robić zdjęcie przy rejestracji, jak się dostanie klucz i wszystko jest ok. Dobra, linki będą pod filmikiem i dziękuję bardzo za wysłuchanie nowej lekcji i trzymajcie się, cześć, do następnego.